A te kariery nowych artystów to będą trwały znacznie krócej, by nie powiedzieć, że to będą krótkotrwałe. No, jest taki pęd informacyjny, że dzisiaj jesteś, a jutro potrzebują nowego idola lub worek treningowy do obicia, nie? Tak samo wytwórnie, tak samo platformy streamingowe, tak samo ci wszyscy tak zwani dziennikarze, youtuberzy, którzy opracowują te swoje plotkarskie filmiki z życia gwiazd czy sceny muzycznej, najczęściej sceny rapowej, bo to jest takie na topie.
No teraz to jest przecież na topie, no.
Więc muszą być nowe ksywki, nowe twarze, nowe aferki, żeby to wszystko nakręcać i ci biedni ludzie w tym uczestniczą, są po prostu, kurwa, tak zniewoleni, nie mogą z tego w żaden sposób się wymiksować, wyjść, bo tracą na słupkach popularności, ćpają dużo narkotyków i po prostu wchodzą jeszcze bardziej.